Tej pomocy przyjechało, mówiąc ilościowo, 2 tony. To są łóżeczka piętrowe, to są pościele, to są koce, to są ręczniki. To jest tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne do zapewnienia tej takiej pomocy bytowej dla dzieci, które do nas przyjadą z Ukrainy. No musimy być przygotowani, dlatego że to lada dzień mogą być duże liczby. Trzeba mieć na względzie, że w Ukrainie ponad 90 tysięcy dzieci przebywa w instytucjonalnej pieczy zastępczej, więc te liczby tych dzieci, które przekroczą granicę, mogą być naprawdę duże. Na razie ta liczba jest stosunkowo jeszcze niewielka, w sumie niepoliczalna, ale jeszcze niewielka w stosunku do tej ilości, która może do nas przybyć. Także musimy być gotowi na pewno tutaj również na terenie województwa opolskiego na przyjęcie tych dzieci. Szczególnie, że my jesteśmy w takim momencie reorganizacji domów dziecka, więc likwidowaliśmy miejsca w domach, żeby te domy miały charakter rodzinny, a teraz będziemy musieli jakby na nowo przyjąć po prostu określone liczby dzieciaków.